Styczeń. Obalona Arka Przymierza. Zerwana umowa biznesowa. Umowa o pracę. Zerwany kontrakt. W styczniu wasza praca będzie wam nie po drodze. Coś tutaj się zadzieje, tym będziecie żyć i się zajmować. Tutaj nie jest powiedziane, czy to ktoś z wami zrywa umowę, czy to wy zrywacie. Po prostu to się dzieje. Luty. Druga karta od razu nam wyjaśnia sytuację. Odwrócona szachownica. Ta praca to egoiści, którzy tak mocno walczą o swoje wyniki, o swoje sukcesy, że działają przeciwko innym ludziom, innym współpracownikom, żeby byli gorsi. Wy rozpoznajecie czarno na białym, jak działa środowisko waszej pracy. Wam to się bardzo nie podoba. Wy taką pracę chcecie opuścić, chcecie opuścić tych ludzi. Bo ta praca to nie jest zespół, który razem działa w imię wspólnego dobra, tylko to jest walka. Walka między grupami, współpracownikami, by zniszczyć drugiego człowieka, by kolejny dostał wyższą premię. Więc luty jest to kontynuacja waszych perypetii związanych z pracą. Marzec. Kolejny miesiąc o tej pracy, ale wy tutaj też nie byliście bez winy. Pojawiacie się na karcie egoisty, więc wy razem z innymi egoistami walczyliście o swoje. Wy mieliście być najlepsi, odnosić sukcesy, inni mieli was podziwiać, ale inni też chcieli być najlepsi. Ale w końcu odpuściliście. Kwiecień. To jest dopiero miesiąc waszej wolności od tego kontraktu. Umowy o pracę, sprawa zostaje zamknięta. Pojawia się wodospad, energia źródła. Ogromna siła, niekończąca się moc. To źródło będzie was napędzać. Będziecie pełni sił, pełni zapału, by rozpocząć nowe życie. Wskakujecie do rzeki i dajecie się nieść jej nurtowi. Płyniecie w nowe miejsce. Maj.
I maj pokazuje takie nowe miejsce. Wasze zaangażowanie, jest tutaj przestrzeń, wy coś tworzycie, pod natchnieniem tworzycie, w ciszy, w spokoju, coś wytwarzacie. Macie nowe zajęcie, zajęcie, które pojawiło się po tej podróży, po odejściu z dawnego zakładu pracy. Czerwiec. Tylko w tym nowym miejscu wcale nie będzie wam dobrze. Odwrócona karta szczęścia, radości. Nie jesteście szczęśliwi. Nie jesteście zadowoleni z tego miejsca, w którym się znaleźliście. Wcale nie jest wam tutaj dobrze. Lipiec. W lipcu ktoś zwróci na was uwagę. To jest karta światła, duszy, pięknej istoty, która do was puka. Ktoś wami się zainteresuje. Ktoś będzie chciał wam pomóc, wesprzeć. Pytanie tylko, czy wy otworzycie drzwi tej osobie. Nad kartą dziecka jest woda w pozycji odwróconej, to jest blokada. Jesteście zamknięci w sobie. Jest ryzyko, że ktoś przyjdzie do was z jakąś propozycją, może z jakąś lepszą pracą, lepszym dla was miejscem, ale wy będziecie tak zamknięci w sobie, że nie będziecie z nią chcieli rozmawiać. Sierpień. Ogród to bezpieczna sfera. Środowisko zewnętrzne nie ma możliwości, by swoje zło wprowadziło do środka. Dzieci, niewinne istoty się bawią, uczą, nie martwią się o nic, co na zewnątrz, ale kartę macie odwróconą, więc tego bezpieczeństwa nie ma, spokoju nie ma. Zewnętrzne, negatywne środowisko na was wpływa. Ten brak bezpieczeństwa może być związany właśnie z tymi problemami w waszej nowej pracy, z której nie będziecie zadowoleni. Wrzesień. Karta września pokazuje, że tutaj wcale nie chodziło o jakieś problemy z dziećmi, tylko właśnie o poczucie waszego bezpieczeństwa, ponieważ na wrześniowej karcie jest szczęśliwe rodzinne gniazdko. Piękna karta.
Jest tutaj miłość, światło, rodzina jest szczęśliwa, dzieci są szczęśliwe, niczego im tutaj nie brakuje. Piękne emocje, dużo szczęścia, dużo radości. To jest sygnał, że wy waszych problemów nie będziecie przerzucać na rodzinę, na dzieci. One nie będą odczuwać tego, co wy czujecie. I to bardzo dobrze. Październik. I ta karta wyjaśnia to, co przed chwilą powiedziałem. Płomienie na tym odwróconym okręcie, ale płomienie, niebezpieczeństwo jest na górze. Wy jesteście pod linią ognia. Jesteście nisko, mało widzicie, mało rozumiecie. Macie mały wpływ na to, co tutaj się dzieje, ale jesteście bezpieczni. Nie grozi wam tutaj krzywda. Więc jasno zostało pokazane, że w tym odwróconym ogrodzie nie chodzi o rodzinę, która jest szczęśliwa i zaopiekowana, nie chodzi o niebezpieczeństwo takie jak ogień, po prostu chodzi o pieniądze, o finansowe bezpieczeństwo. To będzie wasza obawa, że ta nowa praca nie będzie umożliwiać wam zagwarantowania waszym rodzinom tej bezpiecznej sfery do nauki, do zabawy. Nie będziecie mogli jakby dać tym dzieciom tyle, ile chcecie. Ale ta miłość, którą tutaj dajecie tym dzieciom, chyba jest ważniejsza niż te pieniądze. Listopad. Listopad pokazuje królową kluczy, królową pieniądza, królową biznesu. Panie zostały pokazane jako osoby, które odnoszą wielki sukces w biznesie, w finansach, pieniądze, awanse, niezależność finansowa. Dla pań rok będzie kończyć się bardzo dobrze pod względem finansowym. Grudzień. Królowa biznesu patrzy na oświeconego Buddę, który wie, który rozumie, który ma sposoby rozwiązania, który wie, jak iść przez życie. Końcówka roku wskazuje, że to panowie mieli problemy, nie panie. Ale informacje zostaną rozwinięte w środku koła życia, na ścieżce życia.
Początek roku, brak miłości, brak pięknych emocji. Będzie to słaby dla Was okres. To wszystko przez pracę. Zima, niedziałanie, bezruch. Więc nie będziecie mieli za bardzo pomysłów, co ze sobą zrobić po tamtej pracy od razu. Brak energii, osłabienie, możliwa choroba. I na to wszystko patrzy się odwrócony król kluczy, król biznesu. Mamy tutaj jasną odpowiedź. To panowie będą walczyć w pracy o swoje prawa i zasady, stawiać warunki i te wszystkie problemy z opuszczeniem pracy starej, poszukiwaniem nowej, te złe emocje, ta zima, ten brak energii, osłabienie, to wszystko tyczy się panów, bo panie to są królowe biznesu. Doskonale sobie tutaj radzą. Panowie nie. Na karcie odwróconej panowie tracą, tracą finansowo, tracą pozycję, tracą stanowisko. Taj panowie będą mieć problem w tym roku. Dalej pojawia się puste mieszkanie i to jest kolejne zagrożenie, że ci panowie zostaną sami. Z tej perspektywy, patrząc na ścieżkę życia w kole życia, widzimy, że to egoistyczne spojrzenie na pracę ze strony panów, odejście z tej pracy przez egoizm, nadmierny egoizm, że to wcale tutaj dobrze się nie kończy. To odwrócone dziecko, karta radości nad waszym nowym zajęciem pokazuje, że to nowe nie będzie lepsze, nie będziecie z niego zadowoleni. To nie jest dobry pomysł, by tą pracę zmieniać. Poza kołem życia macie podpowiedź. Uwolnienie się z więzienia, mentalnego więzienia swoich zasad, zachowań. Póki jest czas, zastanówcie się nad tym, bo ta podpowiedź tyczy się tego egoisty. On powinien wyciszyć umysł, swoje pragnienia otrzymywać, swoje chcenie tylko dla siebie, zmienić zasady, zmienić postępowanie, zmienić patrzenie. Wtedy koło życia potoczy się inaczej. Ale to, panowie, wszystko zależy tylko i wyłącznie od was.